I uważam, że mieszanie w tak krótkim czasie wapna i polifoski to bardzo zły pomysł. Cholera, wyje, a ja nie mogę jechać, ale lipa. Siemano, siemano, to ja. Witam Was w kolejnym odcinku. Odcinku, w którym zajmiemy się czym? Czym się dzisiaj będziemy zajmować? Kto zgadnie? No i to sobie wapno wysypiemy tylko na te półtorej hektara, co ma być pszenica. A może przez zimę na rzepak się wysypie, jeśli oczywiście wcześniej jesienią albo wiosną ktoś nie przyjedzie ciemną nocą i nie opryska mi go glifosatem. A? No, po, po miniaturce będzie widać pewnie. Proszę Państwa, przyjechały nawozy, przyjechało wapno. Znaczy się na razie tylko wapno z siarczanem magnezu przyjechało. Więc dzisiaj będziemy sobie wapnować. Schowamy też przy okazji te nawozy. Znaczy się schowamy, no nie schowamy, kurde, da, damy na przyczepę i wrzuci się je tam, wepchnie się za rozsiewacz, znaczy za rozrzutnik do obornika. Na szczęście Rafał użyczył mi traktora z turem, tego samego co miałem na żniwa. Także dzięki, Rafał. No i co tu mamy? Wapno, atrigrana, siarczan magnezu. To będzie później posypowo w zimę na rzepaki i tak dalej. No i co mamy? Drugi big bag. Będziemy wapnować tylko tam, gdzie będzie pszenica, ponieważ za dwa tygodnie mam zamiar orać pod rzepaki i uważam, że mieszanie w tak krótkim czasie wapna i polifoski to bardzo zły pomysł. Cholera, wyje, a ja nie mogę jechać, ale lipa. No nic, chłopaki pojechali do ścierniska, a mi przyjdzie obyć się smakiem, że tak powiem. No nic, ważne, że był skład. A ja czekam. Pan miał być za piętnaście minut i... I co? I nie ma go już dwadzieścia. Czyli zaraz będzie.
A few inches later.
Więc teraz sobie to polifochę i siarczan wrzucimy tutaj. A przyczepa wytrzyma raczej. <laughs> Znaczy miałaby nie wytrzymać. <clears throat> Zamknę, żeby nie pourywać drzwi, bo swoim to mogę urywać, ale w czyimś to lepiej nie. Jak ja to mam? W połowie widły może być. O, mało miejsca na tym gospodarstwie faktycznie jest. O. No i teraz już jest nasz. Trzeba jechać i kręcić, bo inaczej nie, nie da rady.
Okej. Cyk. I teraz znowu do tyłu, kurde, ile kombinacji. Dlatego nie chciałem od razu przy tym gościu, wow, za daleko, za bardzo widłę zamknąłem. Nie chciałem od razu przy panu, który to przywiózł, tutaj uskuteczniać kombinacji alpejskich, tylko sobie na spokojnie. Jak ktoś powie, że źle robię, to niech spieprza. Na teleskopowej ładowarce kiedyś pracowałem, więc chyba tak źle całkiem nie robię. Tak. Ciekawe, czy tu na szerokość dwa big bagi w ogóle wlezą. Nie wiem, bo wlezą, bo miałem przecież dwa lata temu z wapnem. O. I cyk. No i git, i teraz reszta to już z palcem nie powiem gdzie. No, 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 no. Nie rób mi tego. Dobrze. Dobrze, panie muzyk. Dobrze. Jeszcze, bo nie zamknę burty. O tak. No wiecie, do sypania nawozów później już nie będę brał Rafała z traktora, tylko sobie będę sam sypał. Z tego, z... Normalnie z łopatką czy wiaderkiem. Dobra, hydraulikę podpiąłem, wszystko już działa. Już, bo znowu się coś lekko zepsuło. To tylko awaria. Jakby się to ustawić, co? No w poprzek najlepiej. No tu nie ma za bardzo możliwości, żeby cyrklować. Teraz tak. No tak będzie dobrze. Na, na tą widłę sobie to założę. Nie mam noża do big bagów, więc będę musiał zwykłym ciąć. Bieg już wbity. Kurde, fajny ten sejmik, ależ by mi się taki przydał. Jest? Jest. I cyk.
I cyk, w sześćdziesiątkę, jeb, coś urwane. W sumie to trochę opuszczę, bo będzie łatwiej mi potem rozciąć, nie? Chyba będzie na środku, co? Jak myślicie? Dobra, idziemy ciąć. Wiem, że to nie do tego celu. Wiem, że to pewnie trochę niebezpieczne. No ale trudno. No już widzę, jak to wszystko będzie ładnie, kurna, się kurzyło. Mogę sobie łopatę wziąć. Nigdy nie sypałem z Big Baga, to wiecie, nie wiem. W sumie to mogłem podjechać jeszcze trochę tym samikiem. Kurde, ale akcja fajna. Jak ja lubię takie klimaty. Dobra, to się już rozgarnie za chwilę. Granula duża, to trzeba szeroko otworzyć. Mocno otworzyć w sensie. Opuścimy. Zgasimy. No i co? Jedziemy w pole siać. Nie wiem, czy pamiętacie tą kosiarkę Osę, co brałem od sąsiada i na jej potrzeby skróciłem wałek W O M. <laughs> I nie jestem go teraz w stanie założyć na opuszczonym rozsiewaczu, bo jest za krótki. No, któż by się spodziewał? Nie pomyślałem o tym. Dobra, jakoś to założę i widzimy się zaraz, jak będę już jechał. Może mnie ten rozsiewacz nie zabije. I jazda!
A, tu już więcej nie idzie. To trochę co zostało, to pójdzie tam na ogród, gdzie była pszenica. Tam będą warzywa, to się przyda. Jedziemy dalej. Ach, wyłączam go. Muszę wyjąć wałek, zanim zacznę sypać. Ale byłby przypał. Wyłączam go, bo wsypię Big Bag i muszę odwieźć Sejma Rafałowi. Rozsypiemy trochę.
I git. Dobra, ja jadę odwieźć Sejma do Rafała i widzimy się na polu. Zajechaliśmy na to drugie pole. Niestety dnia następnego, a bo jak o siedemnastej do alarmu pojechałem, to wróciłem koło pierwszej w nocy. Takie życie. No i tu sobie wapno wysypiemy tylko na te półtorej hektara, co ma być pszenica. A może przez zimę na rzepak się wysypie, jeśli oczywiście wcześniej jesienią albo wiosną ktoś nie przyjedzie ciemną nocą i nie opryska mi go glifosatem. Śmiejcie się, śmiejcie, już były u nas takie akcje. No, nie zmyślam. Dobra, zapinam wałek i, i włączę się, jak będziemy jechać. Bardzo dobry wiatr jest, bo wieje na bok. Wczoraj wiało tak, więc bym się tu udusił. Kurzyło się. Wiatr zawiewa. Ale, ale zadyma. Ech. I tak dobrze, że wiatr jest na bok, względnie. No jeden przejazd jest, drugi się zrobi. Akurat policzyłem dwanaście trzymetrowych siewników, to jest hektar czterdzieści dziewięć wtedy. Dobra, bo tam się zaś coś, kurde, otworzyło i się kurzy. Samo się otworzyło. Więc ja jadę dalej po prostu, o. No i co? Dojechałem z powrotem. Norma, powiedzmy, ustawiona dobrze, bo tu ile mogło zostać? Kurde, trzydzieści kilo, dwadzieścia kilo, ale to zawsze tak zostałem. Ciężko tym rozsiewaczem rozsiać do końca cokolwiek. Resztę już wyczyszczę w domu, bo nie wziąłem sobie tego pióra. Co tu się dzieje na YouTubie?
Dodał komentarz, chłopie, idź ty na siłownię, bo ty sił nie masz, wyglądasz jak przepiórka. <laughs> O kurde, tego się nie spodziewałem. Ja bardzo lubię przepiórki. Bardzo, bardzo dobre jajka są z przepiórek i mięso delikatne. Królowie jedzą przepiórki. Także... O. Idę odpiąć wałek. Kto to do nas jedzie? Kurde. Mateusz przyjechał. Nie będę udawał zdziwienia, bo go samo to prosiłem, żeby przyjechał i mi poprzeczkę zrobił tym gruberem. Znaczy generalnie sam mi zaproponował, to nie tak, że ja chciałem, to nie, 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 on mi mówi, przyjadę, zrobię ci, zrobię, będziesz pan zadowolony. Dobry! Cześć!
Ale nierówno.
<laughs> Ja nie wiem, czemu tak nierówno jest, nie? No i pokaż, jak to gruber robi robotę. O kurde. O. O! Poczekaj, to pomogę. No i co? Równo, nie? Jak na stolnicy. Tak, no teraz to idzie.
Przekazuje młodszy aspirant Przemysław Kędzior z Komendy Wojewódzkiej Policji w Opolu. Przejdźmy do dzisiejszych zdarzeń. Służby
Mati zrobił uwrotniki. Tu i tam. No to kończymy na dzisiaj. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie. Cześć.